Do księdza przychodzi młoda para. Facet pyta się księdza: to ile kosztuje ślub? Ksiądz popatrzył się na niego i odpowiedział: co łaska. Ale jeszcze przy okazji powiedział takie pytanie. A na ile ją wyceniasz, kochany synu? No, facet popatrzył się na nią w górę, w dół, popatrzył na sam wygląd, na sylwetkę. No i odpowiedział: na 100 złotych. Okej, synu. Ksiądz też popatrzył się na nią, popatrzył w górę, w dół i oddał mu 50 złotych. <laughs>